pięćdziesiąt lewy dwa plus, potem osiemdziesiąt prawy pięć przyciąć. Tylko po tym prawy pięć uważaj na szykana gdzieś może być.
sto pięćdziesiąt, tak?
Tu gdzieś będzie.
Nie, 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 nie. sto pięćdziesiąt lewy pięć ma jeszcze być, tak?
No, a nie trzy. trzydzieści, spoko.
trzydzieści. Czekaj.
piętnaście.
Trochę dwa może jeszcze wrzucę dwójkę i będzie dobrze. Coś się dzieje?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! pięćdziesiąt, lewy dwa plus, osiemdziesiąt, prawy pięć przyciąć, prawy pięć przyciąć, sto pięćdziesiąt, lewy pięć, lewy pięć, uważaj, jest szykana, jest szykana lewą, lewą, lewą. Szczyt prawą, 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 sześćdziesiąt, lewy dwa, syp, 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 lewy dwa. O kurde. Ruszy, spróbujesz ruszyć?
No nie, czekaj, nie, nie, bo...
Dobra, ja muszę wylecieć ze z tym, nie, schamować.
Czekaj, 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 czekaj. Coś...
Schamujcie ich tam z tyłu! E! Schamujcie ich tam z tyłu, chyba że im dali znać.
Co?
Jest otwarta!
Dobra.
Zdejmiemy normalnie.
Tak?
No wyjmijcie nas.
Hamujcie z tyłu, hamujcie ich z tyłu!
Ale nie ma ludzi w ogóle. Dobra, panowie, z tej strony musimy go po prostu tam wrzucić, no.
Kurwa, nie.
Tak, wyluzuj go na razie, wyluzuj go na razie, uważaj na drzwi, żeby ci nie...
Jeszcze, jeszcze, dawaj szybciej, chodźcie, chodźcie!
Przymknij drzwi! Przymknij drzwi!
Następna załoga będzie jechać przecież.
Jeszcze minutę moc.
Alka, hamuj następny!
No chodź spokojnie, ej.
Dawajcie!
Kurwa, taki fajny zakręt.
No to zaraz zatrzyma załogę.
Kurwa, ale siedzi chłopaki, ja pierdolę, nie ma jak zdjąć.
Dobra, dobra.
Ale do przodu trochę jak dajesz?
Spróbuj podjechać, albo do tyłu, dasz radę.
A, bo tu...
Nie, nie, nie pojedziemy w ogóle. Nie, nie pojedziemy.
Może ja walczę serio, się bardzo nie.
Czekaj no.
Czekaj, no jak go rozbujamy, to może zejść. Jeszcze na bujankę, nie?
Wrzućcie nas do rzeki.
Panowie, wiecie co, to nie pójdzie, bo on wisi tutaj.
Nie. Dawajcie go
No, trzeba go pociągnąć albo zepchać do tyłu.
Jakby go...
Czekaj, żeby koła nie urwało.
Dawajcie go w przód ten plan, nie? Teraz wszyscy do, do przodu go pchają.
Ale to będziemy go pchali do usranej śmierci, lepiej go
Dobra, wyskakuję, ja wyskakuję.
Ja też wyskakuję, czekaj.
Lepiej go to puść.
Nie, nie, ty siedź, ty siedź, ty siedź na razie.
Zobacz, już bliżej. No zobacz, już bliżej chyba niż tam go przy do usranej śmierci pchać.
Że co, że
Dupa, ja nie wejdę w ogóle.
Ale tego popchniemy do tyłu, to się
długo ciągnąć?
Nie, wyjdziesz przez okno?
zobaczy. No to do tyłu.
No, to dupa, nie, jego trzeba...
Naprzód wszyscy, nie? Naprzód, może pójdzie.
A co, kołem się zabantował za ten? Za...
Dawajcie! Wyprostuj wsteka zapnij, może pójdzie teraz.
Dobra.
Dawaj, dawaj!
Niech jedzie, kurwa, niech jedzie, no.
No niech jedzie, dobra, niech jedzie! Przecież nic nie się nie dzieje.
No, jechać, jechać.
No jak przód, tył?
Słuchajcie, do tyłu myślę, go trzeba zepchnąć dołem.
Pchajcie go całkiem do tyłu, aż nie zjedzie z barierki! Aż całkiem z barierki zjedzie. Kurwa, jakby go tu...
Ja pierdolę.
Dawajcie wszyscy znowu tutaj.
Do tyłu, do tyłu, żeby się go ześlizgnąć po tej
Dawaj go!
Żeby zjechał z barierki
barierce do tyłu.
Dawajcie, no wszyscy, tylko wszyscy razem, chodźcie
dupą po prostu.
Ale gdzie?
tutaj, no.
I?
Konkretnie.
Spróbujemy raz, tak?
Ale co ty chcesz?
Wszyscy, wszyscy ciągniemy do przodu, tak, żeby zjechał z tego.
Przesuwamy go do tyłu, żeby tu zjechał. Ale do przodu?
Ale do przodu jak?
Żeby z tego zjechał w końcu, no jest.
Ale on jest...
Ale to, no ile to będziesz dawał?
Ale nie do...
Tu masz krócej.
Kurwa!
Tu masz się
Pięciu ludzi tu, tutaj też.
No, dawajcie, dawajcie, już!
Do tyłu, dawać go do tyłu.
Dawajcie, chodź!
Dobra, do przodu.
No i
Do przodu, spróbuj.
Do przodu, jak
dawaj, raz!
O, o, prosto, na lewo, na lewo, na lewo.
kierownica. Okej, dzięki.
Dzięki. Prawy, prawy. Nie ciąć.
Kurwa, coś jest krzywo tam.
Nie ciąć, nie ciąć, ostrożnie. dwieście pięćdziesiąt, prawy pięć minus uważaj na ten szczyt. Uważaj na szczyt.
Drzwi szybko się zamknij.
Dobra, dobra.
Spoko, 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 widział wszystko.
Uważaj na hamowaniu. Ostrożnie, hamuj, hamuj.
Jest gitara. Dzień dobry, myśmy mieli małą przerwę.
O, widzimy.
Tam jest coś z tym kołem, czy tak jest normalnie?
Słuchajcie, czy, co to, o, co, o co chodziło? Czy wy staliście e, niebezpiecznie na tyle, żeby e, trzeba było shamowywać zalotę?
Nie, nie, znaczy trzeba było ich ostrzec, ale, ale było okej.
Znaczy trzeba było ich hamować, bo staliśmy na zewnętrznej.
Okej.
Nie, wygląda okej.
Nie, trochę nam krzywo jedzie, po prostu Dobra, dzięki.
Dobra, zaraz, coś, coś jest nie tak, ale za chwilę wszystko opanujemy, spoko.
Dzięki. Dobra.